Ale nasz Zbawca Jezusa Amen. Módlmy się o wiarę, nadzieję i miłość. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Będziemy się modlić tajemnicami radosnymi Różańca Świętego. Ofiarujmy tą modlitwę naszych osobistych intencjach o owoce tego spotkania, tej pielgrzymki, o owoce tych rekolekcji. Módlmy się za naszych dobrodziejstw, żeby ta pielgrzymka mogła ten ołtarz
A mówi się siedzieć czy siedzieć? Siedzieć czy siedzieć?
których mieliśmy obiecali, w intencjach wiernych.
Też to trzeba, to ale paru fajnych jest.
Dziękujemy Panie Boże, że możemy iść, że możemy dać naszego pragnienie, dać taką możliwość, mimo tej nieprzyjającej pogody.
Ale teraz na słodko wyglądacie, ale mogłaby.